Akt erekcyjny upamiętniający wmurowanie symbolicznego kamienia węgielnego pod budowę Branżowego Centrum Umiejętności dla branży elektroenergetycznej dziedziny elektryka. Dnia szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Siedlcach w obecności przedstawicieli władz oraz zainteresowanych stron dokonano uroczystego aktu erekcyjnego. Branżowe Centrum Umiejętności będzie miejscem, które będzie wspierać rozwój zawodowy oraz edukacyjny uczniów, studentów, nauczycieli i osób dorosłych jako specjalistów. Budowa nowej placówki oświatowej stanowi istotny krok w kierunku rozwoju sektora elektroenergetycznego, zapewniając nowoczesne i wysokiej jakości warunki do nauki oraz szkoleń. Dokonując tego aktu erekcyjnego, w imieniu instytucji zaangażowanych w realizację tego projektu wyrażamy nadzieję na pomyślne zakończenie budowy oraz pełne wykorzystanie potencjału, jaki niesie ze sobą ta nowo powstająca placówka oświatowa Branżowe Centrum Umiejętności. Życzymy, aby stało się ono miejscem, gdzie przyszli specjaliści wykwalifikowani dla potrzeb nowoczesnej gospodarki rynkowej zdobędą wiedzę, umiejętności niezbędne do skutecznego działania i rozwoju w dynamicznie zmieniającym się świecie elektroenergetyki. Liderem projektu jest miasto Siedlce, miejsce budowy przy Centrum Kształcenia Zawodowego w Siedlcach. Partnerem branżowym jest Stowarzyszenie Elektryków Polskich, partnerzy dodatkowi firma Asaj, spółka z o o, Politechnika Bydgoska imienia Jana i Jędrzeja Śniadeckich. Kwota dofinansowania trzynaście milionów złotych.
Zapraszamy teraz do podpisów.